Informację, że już jesteśmy, już nas widać, już nas słychać, więc witamy po raz pierwszy oficjalnie z hiszpańskiej ziemi, a dokładnie z Majorki, bo tutaj odbywa się drugi PLT Camp organizowany wspólnie właśnie przez Polską Ligę Tenisa oraz organizację, a raczej Stowarzyszenie Tentenis z Wrocławia. Z tej strony Mateusz Stańczyk, witam wszystkich bardzo gorąco. Tak jak to miało miejsce na przełomie marca i kwietnia w Tignale nad jeziorem Garda, tam miałem okazję relacjonować dla Was to, co się działo właśnie we Włoszech i tak samo będzie też w Hiszpanii przez najbliższy tydzień, także zapraszamy na wszelakie relacje. No i teraz czas sobie porozmawiać na temat tego, co tutaj będzie się działo przez ten cały tydzień, a obok mnie jest jedna z osób, które na pewno nam doskonale na ten temat powiedzą kilka słów, a więc Tomasz Góra właśnie ze Stowarzyszenia Tentenis z Wrocławia. Witam Cię serdecznie, Tomaszu.
Witam Cię, Mateusz, serdecznie i witam wszystkich widzów oglądających nas teraz na żywo.
No to Tomaszu, na początek takie pytanie, jak w ogóle właśnie wygląda sytuacja? Czy już wszyscy dotarli, czy jeszcze czekamy na kogoś? Jak od strony organizacyjnej to właśnie wygląda?
Wydaje mi się, że wszyscy dotarli. Mieliśmy zorganizowany transport z lotniska do hotelu. Obóz liczy 51 osób, natomiast przyjechało z nami autobusem organizowanym 43 osoby. Pozostała ósemka miała dotrzeć na własną rękę do hotelu. Myślę, że wszyscy dotarli bezpiecznie. Natomiast wszystko okaże się na spotkaniu organizacyjnym, które będzie miało miejsce o 20 godzinie po obiadokolacji.
Dokładnie. Najpierw czeka nas jeszcze obiad, kolacja, potem spotkanie organizacyjne, no i potem też będzie okazja do tego, żeby w końcu rozlosować pierwsze zestawienia, jeśli chodzi o zmagania, czy to w Pucharze PLT, czy później też w rozgrywkach ligowych. O tym sobie jeszcze później porozmawiamy. No to Tomaszu, chciałem Cię zapytać, jak właśnie wygląda tutaj dystrybucja, jeśli chodzi o obiekty, jak tutaj właśnie sprawa z kortami wygląda i też jak będzie wyglądać tutaj dzień, treningi i potem mecze.
Już mówię, jesteśmy tutaj pierwszy raz. W tamtym roku zrobiłem z żoną mały research po Majorce, spędzaliśmy tutaj wakacje.
Pozdrawiamy tutaj żonę, która jest tutaj obok nas.
Tak, właśnie nam przesłała buziaczki. Ten hotel wygrał, jeżeli chodzi o infrastrukturę tenisową i w ogóle położenie, ciszę, spokój, zieleń. Jak sami widzicie, jest tutaj mnóstwo zieleni. Jak będzie wyglądał dzień? Dzień będziemy zaczynali oczywiście śniadaniem o 8 godzinie. Mamy śniadanko od 8 do 9:30. Natomiast od 9 zaczynamy już treningi tenisowe. Będziemy grali na 4 kortach. Grupy będą liczyły do 4 osób. Mamy 4 trenerów. Będą 3 bloki, czyli zaczynamy o 9, kończymy o 13:30. Po 13:30 startujemy z turniejami PLT.
Po turniejach oczywiście kolacja od 18 do 20:30 i to będzie taki nasz stały plan dnia. Natomiast wszystkich chętnych z żoną zaprosimy jeszcze na sesję jogi, które będą się odbywały przed śniadankiem o 7:30. Będzie można przyjść, przygotować się, żeby dobrze spędzić cały dzień. Intensywny cały dzień, można powiedzieć.
No właśnie, jak tutaj wygląda jeszcze ten aspekt pod kątem trenerów, bo właśnie organizacja, Stowarzyszenie Tentenis też właśnie wspomaga pod kątem właśnie tutaj dostosowania trenerów do poziomu gry zawodników. Jak to właśnie jeszcze z tej perspektywy wygląda?
Grupy tenisowe ułożyliśmy względem poziomów. Tutaj dużą pomocą wykazał się Radek Gerlach, który mi pomógł w ułożeniu tych grup. Jeżeli chodzi o trenerów, mamy tutaj trzech trenerów z Tentenisa. Ja, Tomasz Góra, Marek Pokrywka, niegdyś znakomity zawodnik, do tej pory ciężko z nim wygrać. Mało jest takich osób w Polsce, które dadzą z nim radę. I jest jeszcze mój wspólnik, współzałożyciel Tentenisa, Łukasz Pripsek. Natomiast będą nas tutaj wspomagali jeszcze trenerzy rodem z Majorki, Manuel i drugiego imienia trenera zapomniałem, nie poznałem go jeszcze osobiście, będzie to miało miejsce jutro. Także oprócz trenerów z Polski będziemy mieli okazję jeszcze odbyć lekcje z trenerami anglojęzycznymi, hiszpańskojęzycznymi tutaj na miejscu na Majorce.
Tomaszu, bardzo Ci dziękuję serdecznie za rozmowę, także bardzo Ci dziękuję. No i do usłyszenia pewnie w kolejnych dniach.
Dziękuję, ogarniacie się szybko, żebyście na kolację zdążyli.
Tak jest, ogarniamy się szybko i też możecie się być może dziwić, czemu tutaj też tak może się troszkę drapiemy i tak dalej, ale naprawdę atakują nas komary, dlatego będziemy tak starali się dosyć sprawnie. I dołącza kolejna uczestniczka, bardzo słynna już w polskiej lidze tenisa, Natalia Kaczmarek z Poznania. Witam Cię serdecznie.
Cześć. <laughs>
Jak Ci się podoba tutaj na Majorce?
O Jezu, super. Jestem po raz pierwszy na Majorce, ale bardzo mi się to podoba. Jestem zaskoczona, że o tej porze roku taka pogoda i bardzo pozytywnie też odbieram w ogóle ośrodek. Nie spodziewałam się, że będzie na takim poziomie.
Robi wrażenie wielkość tego obiektu, myślę.
Też wielkość, ale jest bardzo zadbany, bardzo przyjemnie tutaj jest.
No właśnie, a my tak jak dojeżdżaliśmy tutaj do tego ośrodka, to taka droga tak skierowana gdzieś tam na uboczu, taka wąziutka by się wydawała, a to i nagle taki wielgachny obiekt nam wyrósł.
No to prawda, ale to chyba tak często jest w kurortach, nie? Że takie duże, fajne obiekty gdzieś tam są na obrzeżu.
Tak mi się wydaje.
Dobrze, Natalia, przejdźmy do brzegu. Jakie są twoje cele, jeśli chodzi o tutaj pobyt właśnie na Majorce? Czy skupienie na takiej grze, na rywalizacji, czy może jednak odpoczynek?
No, chciałabym to wypośrodkować, bo nie miałam urlopu. I właściwie jak się dowiedziałam, że jest taki wyjazd z PLT gdzieś tam w październiku, to szczerze mówiąc przesunęłam swój urlop w pracy, żeby właśnie pasję pogodzić z odpoczynkiem. I mam nadzieję, że mi się to uda, chociaż chciałabym zagrać, no wiadomo, rano będą treningi, potem PLT kobiet na pewno. W pucharze też bym chciała, a pytałam męża i pozwolił mi na miksta, <laughs> Więc nie wiem, czy nie zagramy we wszystkich trzech kategoriach, już wtedy odpoczynku raczej nie będzie.
No właśnie, a Natalia, jak wygląda sprawa z faktem, bo pamiętam, że rozmawiałem z tobą w lutym na temat właśnie między innymi tego, że ty jesteś przecież mamą bodajże dwójki dzieciaków i kto teraz się nimi zaopiekował, jak to jesteś razem z mężem?
Jednego.
A jednego, to przepraszam najmocniej.
<laughs> Jednego, <laughs> ale robi ze dwóch. <laughs> Co z dzieckiem? Dziecko u teściowej. Mam super teściową i teściowa się zajmuje przez tydzień moim dzieckiem.
No to pozdrawiamy serdecznie w takim razie teściową.
Pozdrawiam babcię Kasię. <laughs>
Tak jest, no to przyłączamy się tutaj. No i cóż, Natalia Kaczmarek, będziemy kibicować. Życzę powodzenia, Natalia, może jeszcze jakieś pozdrowionka na koniec?
Dzięki. Pozdrawiam męża, który siedzi na tarasie. <laughs>
Dobrze, no to pozdrawiamy serdecznie w takim razie. Natalia Kaczmarek, na pewno tutaj będziecie jeszcze ją widzieli przez najbliższy tydzień w głównej roli, to jestem tego absolutnie pewien. Także dziękuję Ci raz jeszcze i zapraszamy kolejną osobę do rozmowy i to jest Radosław Gerlach. Witamy Cię, Radosławie, serdecznie, prezes Polskiej Ligi Tenisa w samej osobie.
Dzień dobry, witam Was serdecznie, szczęść Boże, witam Cię Mateuszu, witam wszystkich naszych widzów, naszych fanów na Facebooku, na YouTubie, na stronie polskaligatenisa.pl.
No właśnie, Radosławie, jak Ci się tutaj podoba w ogóle cała ta podróż, bo my podróżowaliśmy z lotniska Chopina w Warszawie, ponad 3 godziny podróży, jak ogólnie Ci się tutaj to wszystko podoba?
Podróż jak podróż, troszkę ciasne te fotele w Ryanairze jednak są, no ale będzie chwila odpocząć. Dzisiaj jest dzień taki wolny, jutro zaczynamy rano od treningów, potem od turniejów, także zregenerujemy siły, bo faktycznie niektórzy musieli bardzo wcześnie wstać, o 3:00 nad ranem, no już mamy 19 prawie, w Polsce już od 2 godzin ciemno, a tu jeszcze jasno, inna, troszkę bardziej na południe, troszkę bardziej na zachód i ten czasy są po prostu się no inaczej jakby kalkulują, więc no, forma jest doskonała.
No właśnie, to może powiedzmy mniej więcej w jakich godzinach będą rozlokowane transmisje, jeśli chodzi o nasze mecze od jutra, bo od jutra przypomnimy, że rozpoczną się już zmagania w fazie grupowej Pucharu PLT. Wstępny plan jest bodajże na godzinę 15, 16, 17. Czy, Radosławie, coś uległo zmianie?
To wszystko zależy od tego, musimy sprawdzić, o której robi się ciemno, bo to faktycznie 3 mecze każdego dnia będziemy pokazywać na naszej antenie. Natomiast 15, 16, 17 to na pewno tu jest jasno, a lepsze godziny, żeby ludzie w Polsce pokończyli pracę i oglądali, no to byłaby ta 16, 17, 18. Jeżeli w tej chwili, bo mi się zegarek rozładował, mamy godzinę 18:35, no to jeszcze 25 minut chyba jasno będzie, więc uważam, że jednak ta 16, 17, 18 ostatecznie będziemy codziennie od jutra, czyli od niedzieli
18:35. Do piątku.
do piątku pokazywać te spotkania.
Tak jest. No także na pewno wszystkiego dowiecie się w social mediach Polska Liga Tenisa, też na stronie polskaligatenisa.pl, gdzie też będziemy zamieszczać terminarz, jeśli chodzi o też mecze telewizyjne, także warto być z nami pod tym kątem na bieżąco, śledzić, zostawcie łapkę w górze, to jest bardzo ważne, żeby poszerzać wszelkie zasięgi, jeśli chodzi o Polską Ligę Tenisa. No to co, Radosławie, chcielibyśmy jeszcze dodać, bo dzisiaj nas czeka jeszcze losowanie też, tak?
Tak, losowanie grup, znaczy generalnie gracze muszą się określić, w których kategoriach chcą brać udział, bo mogą wziąć udział w trzech kategoriach, później trzeba to rozpisać przez noc, czyli jutro do południa to będzie dopiero jakby wygenerowane. Natomiast no, zaczną gracze od treningów i tutaj za chwileczkę przyjdzie na moje miejsce Marek Pokrywka, czyli no taki tutaj myślę, że tenisowy lider treningowy tego obozu. Marek ma już no, prawie 40 lat na karku, ale myślę, że gdybyśmy się zmierzyli z nim, to nawet w trójkę nie dalibyśmy mu rady.
No właśnie mówił tutaj Tomek, że nadal jest mało takich osób, które by go pokonały w Polsce.
Tak, dlatego myślę, że warto tutaj pokazać, jak fajnie, z dobrą jakby historią turniejowych zmagań tutaj trenerzy są po prostu, tak? Na Majorce to jest oczywiście po stronie szkoły tenisa, Tentenis wrocławskiej, no ale z Markiem, jak rozmawiałem z uczestnikami obozu we Włoszech, to wiele osób mówiło właśnie, że no Marek faktycznie im pomógł tenisowo się rozwinąć, więc pod tym kątem no strzał w dziesiątkę trafić akurat na grupę z Markiem.
No to za moment tutaj wypytamy jeszcze Marka o tę kwestię. No to co, Radosławie, jakieś jeszcze ostatnie przesłanie do widzów?
Tak, pogodności życzymy. Od tygodnia w dobrych nastrojach jesteśmy wszyscy, myślę, tenisiści w kraju, więc trzymajmy ten dobry nastrój i oglądajmy tenis, cieszmy się białym sportem, piękną dyscypliną, bawmy się tym tenisem. No i zapraszamy wszystkich, którzy nie są z nami na Majorce teraz, do udziału w kolejnych kampach. To pewnie też w trakcie tego wyjazdu Dowiemy się, gdzie będą te kolejne wyjazdy organizowane. W tym roku już nie, ale początek przyszłego roku szykuje się, to już mogę zapewnić, bardzo atrakcyjnie pod względem wszystkich wczasowiczów, wyjazdowiczów, osób, które lubią łączyć grę w tenisa z wypoczynkiem, no bo to jest fajna, fajna symbioza. Można i odpocząć, i pograć, i zrelaksować się, odpocząć od... Nawet tutaj na przykładzie Majorki widzimy, mamy zupełnie inną pogodę, prawda? Też te terminy kampów, one nie wzięły się z przypadku. Garda pod koniec marca, gdzie jeszcze w Polsce jest zimno, tam było słoneczko, 20 stopni. Dzisiaj w Warszawie rano, no też, bo na południu Polski jest bardzo ciepło ponoć ostatnio, nie byłem dawno na południu Polski, ale w centralnej i w północnej części kraju, no zima, wieje jak w Kieleckim, jak to się mówi, 7 stopni, wiatr, deszcz, a tutaj przyjeżdżamy ponad 20 parę stopni, bardzo gorąco, chyba nawet klimatyzacja w autobusie, który nas tutaj dowoził z lotniska, nie działała, więc można było poczuć się no tak, jakbyśmy mieli, znowu wrócili do lipca, ale ja już nie będę cię dłużej tutaj zatrzymywał. Marek Pokrywka.
Tak jest, zapraszamy Marka, dziękujemy Radkowi tutaj za zabranie głosu i Marek Pokrywka. Ja sobie zweryfikowałem te informacje, tak żeby nie palnąć żadnej głupoty. Marek Pokrywka to jest mistrz Polski w grze podwójnej z 2012 roku. Czy wszystko się zgadza?
Jeśli chodzi o debla, tak. Jestem też wicemistrzem Polski w singla. Dokładnie już nie pamiętam, w którym to było roku, ale pamiętam, że to było w Łodzi na pewno, na hali MKT Łódź. Tak mi się wydaje, to było MKT.
No, czyli jesteśmy bliscy trafu, jeśli chodzi o wszystkie osiągnięcia, a te na pewno możecie sobie też sprawdzić na stronie w Google, także naprawdę jest tych osiągnięć co niemiara. No a to tylko potwierdza prestiż tutaj pobytu na Majorce, bo jeśli ktoś trafi na grupę z Markiem, no to będzie miał naprawdę tutaj okazję do podreperowania i podwyższenia umiejętności. Tutaj już Radosław też wysłał taką piękną laurkę dla ciebie. Jak ty się do tego ustosunkujesz? Jeszcze tak nawiasem mówiąc, tutaj usprawiedliwiam Marka, bo rzeczywiście lekka niedyspozycja głosowa, ale spokojnie, na pewno jeszcze tutaj przez ten tydzień dojdzie do siebie pod tym względem.
No miejmy nadzieję, no niestety przeziębienie wygrało z moim głosem. Bardzo przepraszam za to, no ale to nie jest, sorry, moja wina, no naprawdę.
Znam to uczucie, bo też nieraz z tym się zmagałem, także spokojnie.
Jeśli chodzi o treningi, no słuchajcie, no ja się staram po prostu przekazać jak najwięcej wiedzy swojej, ze swojego doświadczenia.
Ktoś tam robi takie małe show za kamerą, a nie było tego pewnie widać w transmisji.
To był Piotrek Modelski, od razu mogę powiedzieć. Rozśmiesza tutaj nas z Martyną, po drugiej stronie stoją. Okej, staram się być na korcie trenerem, staram się pomagać. To jest mój cel, czuję się w tym dobrze. Różnie osoby to odbierają. Oczywiście czasami zdarzam się z negatywnymi informacjami i z negatywnymi feedbackami, ale też jest dużo pozytywnych i to mnie najbardziej cieszy. Robię to, co lubię, przekazuję wiedzę taką, którą uważam, że jest dobra. Także jeśli ktoś jest z tego zadowolony, to bardzo się z tego cieszę. Jeśli czerpie z tego dużo przyjemności, sprawia mu to dużo radości i widzi, że jego gra się poprawia, no to moim zdaniem jest to właśnie, to jest dobra droga, tak?
No to jest taki pozytywny feedback, gdzie potem jak pewnie odbierasz go, to czujesz taką satysfakcję z dobrze wykonanej roboty.
No oczywiście, oczywiście, zgodzę się z tobą.
To prawda, także no naprawdę będziemy mogli pozazdrościć tym osobom, które będą z Markiem tutaj trenować. Marku, ja cię dłużej już nie przytrzymuję, tak żebyś spokojnie sobie tutaj wyzdrowiał ze swoim głosem. Bardzo ci dziękuję. Pozdrawiamy jeszcze na sam koniec kogoś.
Małżeństwo Modelskich bym pozdrowił i życzył im powodzenia tutaj w Majorce na turnieju i w mikście, i w grach pojedynczych.
No to przyłączamy się tutaj jak najbardziej. Tak więc bardzo dziękujemy jeszcze raz, Marku. Trzymaj się. No i cóż, myślę, że to już powoli będzie koniec naszego studia. Jeszcze tak wypatruję, gdzie jest Tymoteusz. Nie, no jest Tymoteusz. Zapraszamy cię, Tymoteuszu, na chwilę. Chciałem sobie z Tymoteuszem... Tak się składa, że przez ponad 2,5 roku już razem z Tymoteuszem współpracujemy i nie mieliśmy okazji oglądać, znaczy rozmawiać ze sobą na wizji. To jest pierwsza taka okazja specjalna. Jesteśmy na Majorce, a więc można powiedzieć w krainie, gdzie Tymoteusz bardzo dobrze się odnajduje, bo sam przyznał mi w prywatnej rozmowie, że bardzo chciałby kiedyś zamieszkać w Hiszpanii. Także witam cię, Tymku, i oddaję ci głos na ten temat.
Dzień dobry, witam Państwa. Cześć Mateuszku. Tak, no co tu tutaj można więcej powiedzieć, Mateuszu? Jak najbardziej Hiszpania, piękny kraj, ciepły klimat, wspaniała piłka nożna, Real Madryt. Jak wiesz, jestem wielkim fanem. Ty jesteś kibicem Barcelony, co jest tutaj taką lekką...
Oj, tam taki delikatny zgrzycik, ale właśnie, jak tam ten Real, bo wiem, że śledzisz.
Tak. Tak, śledzę, właśnie grają z Sewillą. Obecnie wynik 0-0, chociaż była pierwsza bramka już strzelona przez Fede, chociaż minimalny spalony, bramka nieuznana, więc wciąż na tablicy wyników bez bramek.
No dobrze, Tymku, to chciałem ciebie zapytać właśnie, o co ty będziesz tutaj dbał podczas tego PLT Mallorca Camp, no bo z pewnością gdzieś te terminarze, to wszystko będzie trzeba o to zadbać.
Oczywiście, Mateuszku, tutaj zadbamy o wszystkich graczy, żeby czuli się tutaj jak w domu, aby każdy z nich był szczęśliwy, aby mógł sobie pograć. Jak sam wiesz, z rana będą sobie tutaj panie i panowie trenować z naszymi wspaniałymi trenerami, a popołudniami będziemy dla nich przeprowadzać turnieje, nad którymi ja będę tutaj sobie zarządzał, że tak powiem, żeby wszystko odbyło się sprawnie i bez żadnych przeszkód.
To prawda, to prawda. Także Tymoteuszu, no na pewno sporo ciężkiej pracy przed tobą czeka. Widzę, że tutaj Radosław chce coś jeszcze przekazać.
Tak, bo jak już mamy Tymoteusza na wizji, co nie często się zdarza, to bardzo bym prosił Tymoteusza, aby okazał swój najnowszy tatuaż, ponieważ Tymoteusz się tatuuje na lewej udzie. Tymku, no piękny jest ten tatuaż, nie ma się czego wstydzić. Lew się pojawił, Maćku, pokaż tutaj, Tymku, odsłoń, odsłoń, jest lwek.
Pokaż, prosimy, prosimy. Jest presja, presja jest, prosimy, prosimy.
Tak, jest lew, nowy tatuaż, <clears throat> nowy tatuaż
Odwróć, odwróć, pokaż tu do kamery. O, proszę. Widzisz, widać, widać?
Tymoteusza zagojony już, także studio tatuażu spisało się znakomicie. Drugi ukryty, może kiedyś go pokażemy. Także nowa, tak.
Na pośladku, ale...
Dobra.